Raport reporterów i dziennikarzy w Radiu 90.
O tym mówiliśmy w środę. Jak zapowiadali, tak zrobili. Wprowadzono nowe zasady funkcjonowania internetowego sklepu Polskiej Grupy Górniczej. Przypomnijmy, spółka zmieniła zasady sprzedaży. Teraz już tylko we wtorek i czwartek można kupić tam opał. Relacja Jana Baczy.
2 dni w tygodniu i do tego sklep czynny od godziny 16. To dwie zmiany, które we wtorek wprowadzono. Przypomnijmy, od wielu tygodni w sklepie codziennie co kilka godzin rzucano towar, który rozchodził się w mig, a przy okazji blokował się cały serwis. Teraz, jak zapewnia rzecznik spółki, dostęp do produktów PGG ma być dogodniejszy. Jak mówi Tomasz Głogowski, podczas wtorkowej sesji dokonano rekordowej ilości transakcji. Węgiel kupiło niespełna 6 tysięcy klientów. Sesja sprzedażowa rozpoczęła się o godzinie 16 i trwała ponad 6 godzin do wyczerpania dziennego zapasu. Jak przyznaje rzecznik, cały czas pracujemy nad poprawą funkcjonalności sklepu, wdrażamy nowe rozwiązania. Zainteresowanie klientów jest ogromne, tylko wczoraj w szczycie zakupu próbowało dokonać ponad 103 tysiące użytkowników.
Dodajmy, że od początku roku e-sklep Polskiej Grupy Górniczej obsłużył ponad 86 tysięcy klientów, do których trafiło łącznie ponad 300 tysięcy ton węgla. Wypełnij ankietę, otrzymasz 250 zł, a przy okazji możesz wyczyścić sobie konto. W Radiu 90 mówiliśmy już o zatrzymanych osobach, które rozsyłały SMS-y z linkami do fałszywych stron, które mogły uzyskać dostęp do naszych kont bankowych. Teraz ostrzeżenie przed kolejną plagą.
Do użytkowników sieci komórkowych trafiają SMS-y z linkiem prowadzącym do rzekomej ankiety Ministerstwa Finansów. Za wypełnienie takiej ankiety oszuści proponują 250 zł. Aby odebrać nagrodę, oszuści proszą o wpisanie danych użytkownika na fałszywym panelu logowania do banku. Takie wiadomości nie są wysyłane przez resort finansów. Są po prostu próbą wyłudzenia danych. Przestrzegamy i apelujemy o ostrożność.
Ostrzega Grażyna Kmiecik, ekspert Służby Celno-Skarbowej Izby w Katowicach. Rekordowe dofinansowanie dla Rybnika w ramach Polskiego Ładu. Miasto otrzymało 65 milionów złotych, które mają zostać przeznaczone na budowę drogi Pszczyna-Racibórz. To największe środki przyznane miastom na Śląsku.
Rybnik już dostał 100 milionów złotych z funduszu tych obwodnic. Z 65 milionów to już zapewnia finansowanie na poziomie 165 milionów złotych i Rybnik sobie też dołoży, tak? Bo ta inwestycja będzie trwała tam 2-3 lata co najmniej. I to by też skomunikowało te gminy sąsiednie, tam Jejkowice, Gaszowice, lepszy by był dostęp do autostrady z kierunku Rydułtów. No tu jeszcze mamy taki drobny problem w Żorach z tym takim nieszczęsnym wjazdem na tę autostradę. No tam trzeba pomęczyć Ministerstwa, żeby to też rozwiązało jakoś, bo ta nasza droga się kończy takim wąskim gardłem i tam się tworzą korki. Cały region dostaje około 600 milionów złotych.
Mówi senator Prawa i Sprawiedliwości z Rybnika Wojciech Piecha. Prawie 9 milionów złotych otrzymały Świerklany. Pieniądze pójdą na budowę hali magazynowej oraz budowę w jej rejonie punktu selektywnej zbiórki odpadów komunalnych. Zwonowice w gminie Lyski doczekają się sali gimnastycznej. Gmina otrzymała ponad 8,5 miliona złotych. Podobna kwota zasili budżet Jejkowic.
Gmina Jejkowice dostaje 8 milionów złotych na kanalizację, na takie potrzeby własne. Ta gmina nigdy takich pieniędzy nie widziała, ale jak twierdzi wójt, poradzi sobie z tą sumą i doprowadzi te wszystkie projekty do końca. Myślę, że te pieniądze będą spożytkowane tak, jak żeśmy to zakładali, bo inwestycje są progospodarcze. Nie możemy powiedzieć, że jest wysoka inflacja, to te inwestycje kurczymy, żeby oszczędzać. Nie da się oszczędzać. Inwestycje to są miejsca pracy. Inwestycje są najważniejsze w tym naszym planie.
Powiat rybnicki otrzymał w ramach Polskiego Ładu 8,5 miliona złotych na modernizację DPS-u w Lyskach, ale też na zakup fortepianów dla ogniska muzycznego, ale też by ustawić instrumenty w przestrzeni miejskiej. Gaszowice dostaną niespełna 8 milionów, m.in. na termomodernizację budynku administracyjno-biurowego przy ulicy Rydułtowskiej. Czerwionka Leszczyny za 5 milionów wybuduje place rekreacyjne w 6 sołectwach z miejscem zabaw dla dzieci i siłowniami pod chmurką. Czy na Młodzieżowej, pomimo prowadzonego remontu, nie można poprawić bezpieczeństwa pieszych? Wracamy na drogę w wodzisławskiej dzielnicy Zawada. Jak twierdzą nasi słuchacze, większość prac została już zakończona. Zgłaszali problem z obowiązującymi ograniczeniami prędkości. Okazuje się, że jest jeszcze jeden problem, tym razem poważniejszy, z chodnikami. Według naszego słuchacza są one już miejscami gotowe, ale wciąż zamknięte.
To są dwa odcinki. Od skrzyżowania z ulicą Paderewskiego w kierunku Kokoszyc i od Lety w kierunku skrzyżowania z ulicą Chełmońskiego. Chodniki są zamknięte barierkami, nie można iść, bo jest zakaz przejścia, trzeba przechodzić na drugą stronę drogi, gdzie nie ma chodnika, gdzie trzeba iść po szuwarach. Dzieci chodzą do szkoły, jadą na rowerach, no to dantejskie sceny się dzieją. A tiry jeżdżą 30-tonowe, kiedy sam podmuch tira może człowieka przewrócić.
Co na to Zarząd Dróg Wojewódzkich w Katowicach, który jest administratorem drogi? Robert Krzyżaniak pytał o to rzecznika ZDW Ryszarda Pacera.
Po pierwsze, Ryszard Pacer przypomina, że prace na drodze cały czas trwają. Ich koniec zgodnie z harmonogramem zaplanowano na wrzesień tego roku. Stąd dalej ograniczenie prędkości na fragmentach drogi, choć kierowcom wydaje się, że jest ona gotowa, w rzeczywistości nie do końca musi tak być. A co do chodników, jak powiedział mi rzecznik ZDW, wszystkie prace na drodze prowadzone są według zatwierdzonego przez Urząd Marszałkowski projektu organizacji ruchu. Obowiązuje on do ich zakończenia i odebrania inwestycji. Jest jednak światełko w tunelu, jeżeli chodzi o chodniki. Na prośbę Radia 90 Ryszard Pacer ma przesłać uwagi naszego słuchacza inspektorowi nadzorującemu budowę. Ten sprawdzi, czy jest szansa, by wspomniane gotowe odcinki chodników można było już udostępnić pieszym, tak by poprawić ich bezpieczeństwo.
Czekamy na odpowiedź.
Zabawki i elektronika to nie tylko popularne prezenty z okazji Dnia Dziecka, lecz także produkty często zatrzymywane przez funkcjonariuszy Krajowej Administracji Skarbowej z powodu niespełnienia europejskich norm bezpieczeństwa. W ubiegłym roku KAS zapobiegła wprowadzeniu na polski rynek niemal 120 milionów sztuk towarów niezgodnych z przepisami. Szczegóły w relacji Jana Baczy.
Co trzecia zabawka przebadana w ubiegłym roku w laboratoriach celno-skarbowych i laboratorium UOKiK zawierała niedozwoloną ilość szkodliwych substancji. Tylko w pierwszym kwartale tego roku do obrotu nie dopuszczono ponad 80 tysięcy zabawek, a zajęte towary podejrzane o naruszenie praw własności intelektualnej miały wartość ponad 200 milionów złotych. Podrabianie i znacznie tańsze od oryginalnych zabawki to nie tylko niezdrowa i nieetyczna konkurencja, ale także często zagrożenie dla zdrowia i życia dzieci. Drewniane pchacze dla dzieci w wieku poniżej 3 lat, z których łatwo oderwać drobne części, lalki, które zawierają toksyczny ftalan bis w stężeniu 300-krotnie przekraczającym normę. Między innymi takie zabawki nie trafiły w ręce najmłodszych Polaków dzięki pracy funkcjonariuszy służby celno-skarbowej. Znaczna część zatrzymywanych przez KAS niebezpiecznych zabawek to podróbki znanych marek. Jeśli towar może być bezpiecznie użytkowany, jego dalszy los zależy od firmy, której znak marki podrobiono. Zdarza się, że za pośrednictwem KAS jest on przekazywany na cele charytatywne.
I to najważniejsze tematy, jakie pojawiły się na naszej antenie w środę. Joanna Mielimonka, do usłyszenia.
Więcej na radio90.pl.